Cześć, witam Was wszystkich. Chciałbym Wam zaprezentować bardzo ciekawe wyniki dotyczące wpływu suplementacji wielonienasyconymi kwasami tłuszczowymi omega-3, wpływu na poziom agresji zarówno u dzieci, jak i u osób dorosłych. Mamy olbrzymią metaanalizę badań, które testowały tego typu wpływ. Zebrane te wszystkie dane w jedną olbrzymią metaanalizę opublikowaną w czasopiśmie Agresja i gwałtowne zachowanie, Aggression and Violent Behavior. To, że dieta może znacząco wpływać na zachowanie, no to pewnie wiemy, domyślamy się tego. Natomiast niedobory pewnych składników w naszej diecie mogą bardziej niż niedobory innych rzeczywiście mieć wpływ na jakby skłonność do agresji i takich impulsywnych, gwałtownych zachowań. My wiemy, że wielonienasycone kwasy tłuszczowe są potrzebne do naszego prawidłowego funkcjonowania. Zrobiłem na ten temat kurs Omega Równowaga, był webinar na ten temat. Jest to temat, którym ostatnio bardzo się interesuję, również z tego powodu, że będę tworzył albo już mam praktycznie gotową swoją własną omegę, czyli suplement z alg zawierający właśnie kwasy omega-3. Czyli mamy kwas alfa-linolenowy, kwas EPA, eikozapentaenowy oraz kwas DHA dokozaheksaenowy. W tej metaanalizie wzięto pod uwagę aż 29, uwaga, randomizowanych badań, które były badaniami z dobrymi protokołami, czyli prawie 4000 osób było do tych wszystkich analiz włączone. Zarówno były to dzieci w wieku do lat 16, jak i były to osoby starsze od 50, od 60 roku życia, czyli duże spektrum. Badania były prowadzone między 96 a 2024 rokiem i średnio interwencja trwała, uwaga, 16 tygodni, czyli można powiedzieć, że badano efekt krótkoterminowy. Zawsze żałuję w tego typu badaniach, że efekt długoterminowy prawdopodobnie jest jeszcze lepszy, no ale musimy opierać się na tych danych, które mamy. I uwaga, suplementacja kwasów omega-3 przekładała się na zmniejszenie poziomu agresji sięgające nawet 28%. Ja podkreślę jeszcze raz, mamy tylko 16 tygodni interwencji, a prawie o 1/3 zmniejszamy poziom agresji. Oczywiście te 28% po uwzględnieniu innych zmiennych, czyli dosyć konserwatywnie ocenione zmniejszenie poziomu agresji, zarówno tak zwanej agresji reaktywnej, czyli w odpowiedzi na prowokację, jak i tak zwanej agresji proaktywnej, czyli takich zachowań agresywnych, które są jakby zaplanowane z wyprzedzeniem. W obu tych przypadkach po suplementacji kwasami omega-3 poziom tych agresywnych zachowań był istotnie niższy. Dlatego właśnie wydaje się, że rozsądnym byłoby zastanowienie się nad, po pierwsze, zbadaniem sobie poziomu wielonienasyconych kwasów tłuszczowych i o tym mówiliśmy a propos wykonywania omega testu, jak i rozważenie suplementacji tymi kwasami, również właśnie między innymi dla poprawy zachowania. O innych korzyściach mówię w kursie, mówimy sobie również w klubie zdrowia. Mówi się również o tym, poleca się tą suplementację rodzicom mającym problem z nadpobudliwymi dziećmi, z dziećmi z tendencjami do zachowań agresywnych, z problemami ze skupieniem się. Oczywiście nie jest to remedium na wszystkie problemy, ale jak widzicie, tutaj mogą te kwasy tłuszczowe omega-3 pomóc, jak również, co ciekawe, mówi się i testowano tą hipotezę w zakładach karnych na więźniach po to, aby zmniejszyć poziom agresji właśnie wśród przestępców, w tym przypadku więźniów już. I takie badanie wykonano w jednym z więzień w Stanach Zjednoczonych. Po prostu wykonano próbę, gdzie do części posiłków dosuplementowano kwasy omega-3, do innych nie, czyli stanowili ci grupę kontrolną i zmiany były <laughs> bardzo zaskakujące, ponieważ ilość aktów przemocy w więzieniu wśród tych, u których suplementowano omegi, zmniejszyła się aż o, uwaga, 37%. Więc myślę, że to są <laughs> ważne i ciekawe doniesienia przekładające się no, jakby na zachowania, które dla nas są na co dzień bardzo nieprzyjemne. Nikt nie lubi mieć agresywnych osób w swoim otoczeniu. My też mamy do siebie bardzo wiele pretensji, gdy później przyłapujemy się na tym, że zbyt agresywnie zareagowaliśmy na jakieś sytuacje w naszym własnym życiu. No, <laughs> tylko podrzucam Wam bardzo ciekawą informację, może takie natchnienie, aby pomyśleć jeszcze raz o podaży w swojej diecie tych wielonienasyconych kwasów tłuszczowych. I znów odnoszę się do kursu, my mamy problem z tymi źródłami dietetycznymi pomiędzy wadami i zaletami źródeł roślinnych kwasów tłuszczowych omega, jak i zwierzęcych. Jedne i drugie wymagają pewnych komentarzy, pewnych uwag. Odsyłam do materiałów mojego kursu Omega. Myślę, że ze względu na to, na jak wiele mechanizmów działają kwasy omega, są składnikami każdej błony komórkowej, każdej naszej komórki. My mówimy o ryzyku kardiologicznym, o zachowaniach agresywnych mówiliśmy dzisiaj, ale moglibyśmy wymieniać wpływ kwasów omega na bardzo, bardzo jeszcze wiele innych bardzo ważnych mechanizmów funkcjonowania naszego organizmu. Także odsyłam do mojego omega kursu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały.